Jesteśmy w momencie, kiedy sytuacja osób z niepełnosprawnością jest poddana dwóm siłom zmierzającym trochę w różnych kierunkach. Jedna, jeden element tego oddziaływania na polityki społeczne i wobec tego na osoby niepełnosprawne to jest obowiązująca od prawie trzydziestu lat ustawa o rehabilitacji i zatrudnianiu. Jasne, że ona była tam nowelizowana i tak dalej. A drugi y, kierunek, czy drugi motor napędzający jakieś działania wobec osób niepełnosprawnych, to jest Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych, ratyfikowana przez Polskę w dwa tysiące dwunastym roku i przez kilka lat w zasadzie nie wydarzyło się z tą konwencją za wiele poza taką upartą obroną pozycji, że my właściwie już wszystko mamy dostosowane do zapisów konwencji. Dopiero ogłoszenie przez rząd premiera Morawieckiego programu Dostępność Plus nagle pokazał, ile rzeczy jest do zrobienia. Mówię o tych dwóch rzeczywistościach, dlatego że ustawa o rehabilitacji i zatrudnieniu już tak mocno wryła się w świadomość, zwłaszcza instytucjonalną, że ludziom w różnych biurach, w różnych miejscach trudno jest zacząć rozmawiać o tym, że osoba niepełnosprawna ma prawo do wypoczynku, ma prawo do transportu publicznego, ma prawo pojechać tam, gdzie chce, ma prawo jeść tam, gdzie chce. Nie mówi się w kategoriach praw, mówi się w kategoriach mm, to, to, to jest rehabilitacja społeczna, panie ministrze, no tak. A to jest, panie ministrze, rehabilitacja zawodowa, to przykro nam, ale to z innego artykułu. Więc chcę powiedzieć, że ja jako pełnomocnik rządu yy, i wiceminister w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej mam głębokie przekonanie, że my, ludzie z niepełnosprawnością, w pierwszym rzędzie chcemy mieć takie same prawa jak wszyscy obywatele. A rehabilitacja, która niektórym z nas jest potrzebna, ona może mieć różne postaci, niektórzy z nas tego potrzebują, ale to nie jest sedno oferty, jaką państwo ma mieć dla swojego obywatela.
Dlatego podjąłem działania, których celem jest zmiana ustawy o rehabilitacji, ale nie będzie to sto dwudziesta dziewiąta nowelizacja, tylko będzie to napisanie zupełnie nowej ustawy o wyrównywaniu szans osób z niepełnosprawnością, która to ustawa zastąpi ustawę o rehabilitacji i zatrudnieniu i nada zupełnie nowy wymiar polityce społecznej państwa. Pierwszą rzeczą, którą już robimy i ona się wydarzy w najbliższych miesiącach, jest to zmiana ustawy o orzekaniu o niepełnosprawności. To znaczy wprowadzenie nowej ustawy orzeczniczej, która, tak jak to powiedział prezes Kalbarczyk w swoim wystąpieniu, że my czekamy na ten czas i że w dwudziestym drugim wieku to będzie tak, że wszystkie rozwiązania będą indywidualnie dopasowane do potrzeb i możliwości każdej osoby. No, panie prezesie, mam nadzieję, że tą nową ustawą orzeczniczą chociaż troszeczkę zbliżymy się do dwudziestego drugiego wieku. I nie dlatego, żebyśmy ją uchwalali przez kolejne osiemdziesiąt lat, tylko ze względu na to, że ta ustawa zakłada orzekanie w oparciu o tak zwany I C F, czyli kryteria funkcjonalne. I ona ma oceniać, co człowiek może, nie czego nie może i do czego nie jest zdolny, tylko do czego jest zdolny. Za tą ustawą będą szły kolejne zmiany także w, w polityce świadczeniowej, czyli w środkach, które trafiają do osób niepeł-, z niepełnosprawnością. My w tej chwili ciągle nie mamy takiego świadczenia, które miałoby charakter kompensacyjny, które byłoby wypłacane po to, żeby pomóc człowiekowi ponieść podwyższone koszty swojej niepełnosprawności. To świadczenie czasem jest kojarzone z rentą socjalną, ale w tym sensie jest to gruba pomyłka, że renta socjalna póki co pociąga za sobą mnóstwo negatywnych konsekwencji związanych z aktywnością, choćby zawodową. I to jest rzecz, która w tym nowym podejściu musi ulec zmianie.
Tak więc, mając w perspektywie zmianę systemu orzekania i wprowadzenie nowej ustawy, chcę Państwu powiedzieć, a zwłaszcza tym z Państwa, którzy są osobami z niepełnosprawnością, wzrokową i nie tylko wzrokową, że bardzo zachęcam do tego, żeby zacząć myśleć o swoim życiu, albo może już tak myślicie, więc to mocno artykułować, że jesteśmy obywatelami, jesteśmy Polakami, nie jesteśmy niepełnospraw- niepełnosprawnymi, nie jesteśmy niewidomymi. Tak się zdarzyło, że akurat niektórzy z nas nie widzą, niektórzy słabo widzą, niektórzy jeżdżą na wózkach, ale jesteśmy obywatelami tego kraju i mamy te same prawa. Co prawda z ich egzekucją jest różnie. Ostatnio sam miałem okazję doświadczyć, jak to z powodu niewidzenia odmówiono mi możliwości zaciągnięcia rat w sklepie, bo pani powiedziała, proszę pana, tę umowę trzeba zrozumieć. Ja nie wiem, czy pan sobie poradzi. Więc doświadczam tych trudności na własnej skórze, ale ponieważ do tej pory się nie poddałem, czego i Państwu życzę, to myślę, że wspólnym wysiłkiem jesteśmy w stanie tę rzeczywistość odmienić. Niepełnosprawność nie ma zabarwienia politycznego. Premier Morawiecki, kiedy mnie powołał na to stanowisko, został przeze mnie zapytany, dlaczego się zdecydował na taki ruch. I odpowiedział mi, że dlatego, że chce, żeby sprawy osób niepełnosprawnych nie były załatwiane przez polityków, tylko żeby one zaczęły być załatwiane przez osoby, które rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi. Co daje nam wszystkim nadzieję, że być może jest szansa, żeby różne rzeczy poszły szybciej i korzystniej dla nas, ludzi z niepełnosprawnością, a nie dla tych, którzy mają usta pełne frazesów o tym, jak pomagają niepełnosprawnym, swoim podopiecznym i tak dalej, i tak dalej. Nie jesteśmy podopiecznymi, nie potrzebujemy jakiejś szczególnej pomocy, potrzebujemy prawa do normalności. Tak zmieniam optykę od czasu do czasu. Raz mówię jak minister, raz mówię jak obywatel, ale bycie ministrem nie zmienia faktu bycia obywatelem, co cały czas mam w głowie. Bardzo Państwu dziękuję.